No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na jej kanale z They Are Billions. Jeśli dobrze wyjdzie, to w tym odcinku zakończymy wszystko. Nie wiem, czy w tym 92 dniu, czy koniec będzie w 102, nie pamiętam. Wszystkich zebrałem, nie będę już czyścił tego bardziej. Tutaj trzeba trochę wzmocnić mury dodatkowe, dodatkowo to wybudowałem. Tutaj więcej murów, więcej wież postawić trzeba. Trochę mam grupy podzielone, jakby co. Tutaj i mi się tak patrzy, tutaj stąd lub może stąd by wychodzić. Tak dużo nie powinno być ich, bo na bieżąco niszczeni. Tutaj pewnie może coś wejdzie, ale do końca nie jestem pewien, czy tak będzie w ogóle. Tawernę buduję tutaj, dobry zasięg, pieniędzy więcej będzie i najemników. Ale to miejsce mnie niepokoi, nie wiem, jak ja tam miał wejść. Może tutaj coś tam jest, ale tutaj to z kilku stron, to jest stąd wychodzi na pewno. Stąd pewnie też i stąd. Będą wyjeżdżać i od razu tu wjeżdżać. Stąd jedna droga. Jak patrzymy, to tędy może coś przejdzie. Tutaj jest według mnie, nie wiadomo jak dłużej przejdzie, nie wiadomo czy stąd i stąd nie będę wychodzić. Stąd na pewno coś tu przyjdzie. I tu trzeba zmyśleć, a tam są te zombiaki niestety i denerwują. Trzeba więcej pieniędzy zbierać i będzie gicior.
Attention. Building completed.
Zobaczymy, czy uda nam się to osiągnąć. Mam nadzieję, że tak. Małe CKM używamy. Tutaj to przeszkadza, te wydobywanie ropy naftowej, ale nie powinno być tak źle tutaj. Stąd i pewnie stąd nie, czy stąd było tak wychodzić, ale w tej wnęki pewnie tak. Tutaj wejdzie coś tu.
Attention. Building completed.
Mogą stąd iść bardziej tutaj. I to będzie problematyczne bardziej, ale
Attention. Building completed.
teraz stawiam to tutaj. Tutaj jestem, niepokoję się, co tutaj się może stać. To czy ja mam budynek, który chce za ropę naftową coś mógł budować? Chyba nie za bardzo się wydaje. Koszary były. Tutaj nie. Czasami te koszary są zaawansowane.
Attention. Building completed.
To tutaj.
Gdzie to postawić, żeby nie przeszkadzało? To niech tu będzie. Niech ten czas leci, zbierać pieniędzy trzeba.
Attention. Building completed.
Jedzenia, zapomniałem o jedzeniu. Trochę domów budowałem i teraz to wygląda w ten sposób. Tu dwa linie, tutaj. Tutaj niech wychodzą jakby do najemnicy, ale to powinno być od początku, a nie później. No a teraz możemy skupić się na żarciu. Miałem te do łowienia tutaj siedlisko. To tutaj. Niech wszystkie mury jak tukolek są. Nie będą wzmocnione. Może nawet niech te też będą. I żarcie. To jest farma. Dobre miejsce. Teraz zajęte całe miejsce niestety. O, tutaj jest. Ja zapominam o surowcach. Im więcej wydobywuję, tym więcej mogę sprzedać i wydobywam, a nie wydobywuję. To słowo nie istnieje. Ale gdzie to tak samo będzie.
Attention. Building completed.
Tutaj jest ulepszony, tu też. I teraz stawiamy te wieżyczki w jakichś tu kilku miejscach. Jakby na drewniane. Na to mi prawie nie stać. Teraz niech ten czas popłynie. Ja zrobię gdzie indziej i może się zastanowię co dalej. Na tych
I need to kill something.
podzielić tutaj wy i tam też na dole będą.
Death, lovely death.
Attention.
Yeah.
I długo zajmuje im chodzenie.
Mamy to zrzutnie launchera, zrzutnie rakiet. Nie wybadywałem w ogóle, nie wybadałem tych jednostek lepszych. To tak wcześniej pomyślałem, że one są, zużywają ropę, jeszcze limit jej produkcji zużywają.
Attention. Building completed.
Trochę problematyczne jest. Niestety.
Tell me.
Jest ich ósemka, tutaj są kolejną ekipę.
Let's go. Come on.
Ekipa to nosi.
Attention.
Nie wiem, kiedy ten odcinek będzie wrzucony, ale już Reziego kurs wyszedł.
Sniper is
Niestety prawdopodobnie jako Freeza jest, gdzie Freeza to chyba było jeszcze bardziej ogólne, a u Reziego coś tam było dobre, bo nie wiem, ale się dowiem o tym gadali. Jeszcze słyszałem, że Zewo będzie to samo robił, ale zobaczymy. Niestety Rezi emocjonalnie tutaj podszedł nawet nierzetelny jeszcze, co powiedział, żeby pokazali dość dużo z jego kursu. Jeśli to było jego dość dużo, to ten kurs jest nic nie warty. Naprawdę oni ogólnikami sobie tak starali się mówić. Chodzicie w strategicznych miejscach ich postawię. Kurczę. Thanatosa budujemy i ja robię cięcie. No dobra, jest już ostatni moment. Sadzam ich gdzie mogę. Kurde. Nie mam pieniędzy. Tylko nie ma. Gdzieś tam grupę najemników wziąłem, ale maluteńka ona jest.
Yes, tell me what to kill.
Tu potrzebuję więcej.
Let's go.
Nie, tu chętnie wysyłam tego miotacza ognia. Nie miotacz ognia.
Yes.
Chwilę, jeśli to miotacz ognia, to ty idioto. Flame to war. Kurde. A to na zamówisz to miotacz ognia. Na pewno to miotacz ognia. Kurde. Już trudno. Nie tak, że miotacz ognia jest beznadziejny. To musi być blisko muru. To trzeba muru, zapomniałem. Tego więcej. I że niektórzy nie będą w ogóle dosięgać tego strzału. Nowi najemnicy, co? Nie mam pieniędzy.
Trudno, lecimy z tym. 9 godzin do ostatniego momentu, gdy mnie zaatakują. No idź tutaj.
Last night I dreamt of brains exploding.
A więcej murów, bo mogę. Mógłbym w ogóle to wstawić. To nie jestem w stanie zmienić tego tu też. Tu tak zrób. Leco chyba. Nie, to. To już się straszyło, że już lecą. Godzina. Jak dużo ludzi szło? Bo idźcie tędy. Tak, będę iść tędy. Tu kolejna grupa. Typu stąd idą. Stąd, stąd. Żeby będzie ich trochę więcej skakać. No jaki to kompletny dostęp jest. Myślałem, żeby też stąd wychodzić, ale dobrze. Tutaj jest.
Tell me your darkest thoughts.
Our buildings are being attacked.
To tu będzie tragedia. Tu w miarę zabunkrowałem. Tutaj widzę nie płytko, tutaj.
They are trying to break into the buildings.
Te skakające będą rozwalane wcześniej. To mam wiadomo.
The colony is under attack.
Yes,
They are attacking the colony defenses.
Dawać mi CKM-y. Jak ja nie lubię tej gry czasami, ja nie wiem, co ja klikam. Tutaj się jakoś przedostaną zaraz.
To break through.
Nie, tutaj będzie w miarę, tu nic się prawie nie stanie. Tutaj jest najgorzej, tu jest najgorzej.
The walls are under
No te plujacze i na tego to będzie kiepskie.
Our defenses are being attacked.
Jeszcze lagi będą. Tutaj prawie nic nie pójdzie. Tutaj prawie nic nie idzie, czyli wszyscy
I need to do something.
They are attacking the colony defenses.
na baczność tutaj. Wybuch. Tak szybciej to zdejmie.
Just to do something to you. It's a nice day to die.
They are trying to break through.
A już to się jakoś daje radę w tym sensie. W tym sensie.
Units under attack.
Oho, ho! Tu jest tragedia. Trzeba tu robić nowy rodzaj muru. Nowy rodzaj, raczej po prostu mur. Zaminować. Zrobić to. Nie jest w stanie.
The walls are under attack. Our buildings are being attacked.
Tam u góry jest tragedia.
Our defenses are being attacked.
Nie to tylko tutaj, kurde. Nie wiedziałem, że ich tak tyle i tam wejdzie. Sprzedajemy. Jest ten rynek. Sprzedajemy ile można. To jest tragedia. A jak się tyle przedostali. Kolejne.
They are attacking the colony defenses. They are trying to break through. They are invading our buildings.
Tutaj się przedostali. Tragedia.
The walls are under attack. They are trying to break into the buildings.
Dlaczego to...
Połowę tego tutaj.
Our defenses are being attacked.
Druga w łodzie. Tam za zaradkę.
Great idea, sir.
Trzeba tu ich wysłać. I CKM. To jest w miarę do zrobienia jeszcze.
They are attacking the colony defenses. They are trying to break through. The infection is spreading across the colony. The colony is under attack.
Co tu się stało?
The walls are under attack.
A tu nic się nie dzieje, fajnie.
Attention.
Wtedy już zarazili mi te wieże. Ale tu jest git.
Our defenses are being attacked.
Ready and waiting.
Our buildings are being attacked.
Tutaj jest trochę większy problem. Oni zaczynają w bok iść.
Attacking the colony defenses. They are trying to break into the buildings. They are trying to break through.
Udaje się.
Our soldiers are in trouble.
Tak gigantycznego poziomu trudności tak nie brałem, więc to nie jest tak złe nawet.
Attention. Under attack.
Udało się.
Our colony is succumbing to the infection.
Fajnie. Szukałem tutaj.
Our defenses are being attacked.
Nie, to nie to nawet. I błagam, żeby nie chodziły pojedyncze zombiaki. No będą chodzić pojedyncze zombiaki wolno. Chociaż nie aż tak wolno. O kurde. To tędy iść. Gdzie trzeba wypuścić trochę ludzi.
Death love death. Like a snake in its prey.
No, serio?
My rifle is ready.
Dobra, i to.
Roger that. Nice target.
Idźcie mi tu.
Co ich po prostu wysłać, żeby szli i masakrowali tam. Bo trochę ich tu zajmie, nie chcę się ich wysyłać nawet. Oczywiście to jest wygrane, ale i tak trzeba wysyłać jednak.
Orders, sir. Let's go.
A wy tutaj przejdą tędy. Wejście.
Our forces are in danger.
Tutaj jeszcze nie koniec.
Units under attack.
Nie, jest z zombiakami dziwne rzeczy się działy.
Our soldiers are in trouble.
A to dlatego tak. Kamera dziwnie leci. Tylko nie, że wychodzą. Najgorzej czeka, aż te małe zombiaki będą iść godzinami. Więc mają tu ludzi ich nie ma. No tak, nie przejdą przez to. A tam zostaną tylko zombiaki, tak? Nie wiem, gdzieś tu krawędzi idą. Tego to nie wiem. Tam już została dwójka. To nie jest zombiak. Widzimy się, jak się z tym uporam. To jest ostatni, bo patrzyłem i nie ma, został tylko jeden. Błagam, że to był ostatni. Tu ich dużo jest. Ta linia prawie w ogóle nie była atakowana. No może i dobrze, ale z drugiej strony wolę, żeby się zombiaki rozdzieliły i były słabsze, bo byłoby ich mniej w jednym miejscu. <laughs> Nie, to nie ostatni. Nie. On tu się zablokował. Niemożliwe.
Nic. Nie znowu. To są ludzie. No, ta gra. Gdzie oni są? Nikogo tu nie ma. Wreszcie, gdzie to się stało? To jest najgorsze. Jeden zombie jak się utnie. Już po twojej grze. Fajnie, że to skończyłem naprawdę trochę za długo, co zeszły miesiąc. Mogę to w połowę miesiąca skończyć serię, ale nagrywam inną grę i niestety musiałem to zrobić. Więc fajnie, 130%. Udało się zrobić, fajna giera. Udało się wreszcie trochę zmusić do tego, żeby to zakończyć, bo to bez przesady. Gra Survival. To sprawdzić. Tryb mapy. Pustkowie. O 6%. No to odblokować to ile trzeba? Najmniej 100 mieć. Tak? Pokażcie mi to jeszcze raz. Się upewnić. To jest 100, tak, 100%. Czyli to wystarczy przejść na 100% i gotowe. Więc jak komuś się podobało, komentujecie sobie, się lajkujecie i wreszcie udało się to skończyć. I do następnego!